Minecraft, ale gdy dotknę koloru zielonego, umieram.
A moim celem jest zdobycie diamentów. Dobra widzowie, tak więc zaczynamy i zrespiliśmy się na podzolu. Są tu różne krzaczki.
Dobra, to zbierzmy drewno.
Dobra widzowie, mamy drewno i idziemy szukać jakiegoś cave'a. Coś tam widzę, chodźmy tam. Spróbujmy się przebudować. W tamtym kierunku już widzę żelazo. Patyki, patyki, crafting, kilof, łopatę, żeby zniszczyć śnieg i się podbudować, bo... Dobra, podbudujmy się. Pyk, pyk i pyk. Dobra, mamy nasze żelazo. Bierzemy, przepalamy żelazo. Dobra, tak więc nasze żelazo już się przepaliło. Zbieramy piecyk, miecz, tyki, kilof, wiadro i tarcza. Jeszcze trochę węgla, żeby zdobyć yy, pochodnie. Dobra, tak więc mamy już uporządkowane wszystko, więc zakładamy tarczę, niszczymy crafting. Dobra, teraz niszczymy lód, aby zdobyć wodę, którą weźmiemy w wiaderko. Fu. Mam nadzieję, że bezpiecznie. Dobra, widzę tu bardzo dużo zielonego. Jak ja mam tu przejść? Muszę je niszczyć kilofem. Się przycisnę. No i schodzimy tam. O, o, nie. Dobrze, zeskakujemy, zeskakujemy. Hm. O nie. Dobra, zombiaki chyba jednak mogą mnie dotykać. I na zielone. Dobra. No nie. Nie. No nie. Zginąłem.